Rozważać tajemnicę narodzenia Jezusa Chrystusa. Jest czymś naturalnym, że człowiek pyta o rzeczy, których nie rozumie. Pragnie poznać sprawy, które są dla niego ważne. Właśnie dlatego poszukujemy dziś odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób odnaleźć dziś Boga i jak na nowo przeżywać radość narodzenia Jezusa. Odpowiedź tylko z pozoru wydaje się prosta. Zapraszam do wspólnych refleksji.
Witam na kolejnej konferencji upadłych aniołów. Witam, moje demony! Na rozpoczęcie obrad, sytuacja na froncie, walki o duszę. Zreferuje wam mój zastępca, najobrzydliwszy ze szkaradnych, czcigodny Mefisto.
Sukces, moje diabełki! Nigdy jeszcze tak dobrze nam się nie powodziło. Od kiedy udało nam się zwabić w pokusy nieposłuszeństwa jednego z tych służalczych ludzi. Nasze sprawy pomyślnie się rozwijają. Nasi statystycy zacierają ręce. Szczegółowy raport jest jeszcze w fazie przygotowań, ale już niedługo wszyscy z tych sprzymierzeńców naszego wroga będą nasi!
To dobrze. Nie możemy jednak czekać. Musimy wzmocnić nasze działanie. Tematem dzisiejszego spotkania jest pytanie: jak zniszczyć przyjaźń ludzi z tym, którego imienia nie wypowiadamy?
To bardzo trudne zadanie.
No właśnie! Nie możemy przecież włożyć wszystkich kościołów!
Mają jeszcze Pismo Święte. Niektórzy je nawet czytają. Nie możemy im tego zakazać, bo odkryją naszą obecność.
Nie możemy w ogóle otwarcie powiedzieć im, żeby w nic nie wierzyli, bo zrobią się czujni i cały wysiłek na nic.
Nie! No moje diabły! Tu potrzeba nowej strategii działania. Działajmy tym, w czym jesteśmy najlepsi. Działajmy podstępem.
Ale jak?
To proste. Co się liczy dla naszego przeciwnika najbardziej?
Miłość do niego?
Właśnie! Trzeba zniszczyć ich przyjaźń z tym, którego imienia nie wypowiadamy. Nie ma przyjaźni i miłości, jeżeli nie ma na to czasu. Nie będzie mi przyjaźni i miłości, kiedy spowodujemy, że ludzie pogubią się w życiu. Ich duchowe tęsknoty zastąpimy czymś innym. Musimy im towarzyszyć przez cały dzień!
Będziemy zajmowali ich błahostkami!
Będziemy ich wabili, aby wydawali, wydawali i wydawali, a potem pożyczali, pożyczali.
Niech pieniądze będą zawsze pierwsze!
Niech liczy się tylko sukces i kariera. Zaślepiajmy ich na potrzeby innych ludzi. Sprawmy, Żeby byli cyniczni i myśleli tylko o sobie.
Doskonale! Niech tracą czas na gry, telewizję i internet.
Na kłopoty dawajmy im łatwe rozwiązania. Niech piją w internecie, niech bawią się do upadłego.
Niech mają zawsze pod ręką narkotyki.
Zabierzcie im cały czas! Niech ciągle biegają, załatwiają, pracują. Niech ich dzieci włóczą się po ulicach. Niech nie spędzają wspólnie czasu. Niech nie chodzą do kościoła. Przekonajcie ich, że tam jest nudno. Dajcie w zamian jakieś promocje, centra rozrywki. Musi być głośno. To wtedy zagłuszy się w nich pragnienie jakiejkolwiek przyjaźni. Niech będą mieli dla siebie tylko przemoc i strach. Niech agresja towarzyszy im sercom w każdej chwili. Hurra! Do dzieła, bracia! Niech życie będzie jak koszmar. Niech szukają w rozpaczy swojego Pana.
Witaj w moim śnie, płomień świecy zgasł. Nocy głuchy drzwi, chcę odpłynąć w snach. Zgubić daj myśli złe, choć na krótki czas. Nocy, matko dnia, ześlij jedną z gwiazd.
Dzień dobry. Zobaczyłem.
A czego ty tu szukasz? Tu nie ma miejsca dla takich siłaczy jak ty. Tu mogą być tylko prawdziwi mężczyźni.
Ja tylko szukam Boga. Myślałam, że jest tymi, co tylko tutaj coś znaczą.
My nie potrzebujemy nikogo do pomocy. Spójrz tylko na nas, jacy jesteśmy wspaniali. Widziałeś kiedyś taki biceps?
Szukam Boga. Myśl...
E, spójrz na niego. Założę się, że nawet dwudziestu kilo nie poderwie.
Ja tylko szukam Boga, nie chcę z wami ćwiczyć.
Weź się za siebie, to nie będziesz potrzebował żadnego Boga do pomocy. Chcesz, to powiem ci, gdzie kupić trochę dopalaczy, żeby mięśnie szybciej rosły.